Dzień dobry i witam po raz kolejny. Jak widać, powoli, powoli sytuacja w Waszyngtonie się rozkręca. Już widzimy, że Biały Dom jest w pogotowiu i czekają na przybycie liderów europejskich oraz oczywiście Zełenskiego, który prawdopodobnie będzie w garniturku. Zobaczymy, w jakim kolorze ten garniturek będzie. Może nie będzie zielony, tak jak jego blezerek. Tak więc czekamy na to, na to wydarzenie oczywiście. No, trochę się przedłuża jak zwykle, ale już tutaj w tle słychać było syreny, więc to oznacza, że coraz więcej tych samochodów zbliża się do, do Białego Domu. Tak więc oczekujemy wszystkiego, a ja jeszcze na, na początek, zanim to wszystko się tutaj nam zacznie rozgrywać, przytoczę takich kilka, no proszę bardzo, jeżeli mnie oczy nie mylą, to jest Urszulka. Tak więc zanim tutaj wszystko się zacznie dziać, na, już tak na, się rozwinie do końca, podam jeszcze takich kilka informacji, żebyście nie musieli tutaj oglądać tylko i cieszyć się ciszą, tylko kilka takich rzeczy jeszcze wspomnę. Może zaczniemy sobie tutaj, przeanalizujemy kilka postów Donalda Trumpa na platformie Truth Social. I tak jeden z tych postów jest następujący. Może to jest właśnie ten pierwszy post, który dotyczy flag, które kilka tygodni, kilka tygodni, kilka miesięcy temu Donald Trump za własne pieniądze zresztą zainstalował na trawniku Białego Domu. Są to dwie flagi i tutaj jest właśnie pokazane to, jak to wygląda.
I oczywiście do tego mamy wpis Donalda Trumpa na mediach społecznościowych, na Truth Social, mówiąc, że zadając, zadając pytanie, czy te, pięk-, czy te Amery-, wielkie amerykańskie flagi, które zainstalował z przodu, z, z, przed dwoma, ob-, przed obydwoma wejściami do Białego Domu, czyż one nie wyglądają fantastycznie? Wow, ale różnica. I podpisano Donald Trump. Tak więc <laughs> tutaj oczywiście pokazuję również zdjęcie z tego, jak to wygląda Biały Dom teraz z tymi właśnie flagami. Tych postów tutaj jest kilka jeszcze do przeanalizowania.
Tygodni, kilka miesięcy
Choćby na przykład taki, już pokazuję i już za chwilę
za własne pieniądze zresztą zainstalował na trawniku Białego Domu dwie flagi. I tutaj jest właśnie pokazane to, wygląda.
tłumaczę. Otóż następny wpis dotyczy wojen, ponieważ wiadomo, wszyscy tylko cały czas mówią, że Donald Trump powinien zakończyć wojnę w Gazie, ale nikt absolutnie nie skupia się na tym, co już Donald Trump zrobił.
Tego mamy social.
A tutaj Donald Trump mówi: rozstrzygnąłem sześć wojen w sześć miesięcy. Jedną z nich była możliwa katastrofa nuklearna, a mimo to muszę czytać i słuchać Wall Street Journal i wielu innych, którzy naprawdę nie mają pojęcia, mówią mi tylko o tym, że wszystko robię źle w sprawie bałaganu rosyjsko-ukraińskiego, czyli wojny śpiącego Joe Bidena, a nie mojej.
Czyż one nie wyglądają? Wow, ale pisano Donald
Jestem tu tylko po to, by ją powstrzymać, a nie by ją dalej prowadzić. Nigdy by się to nie wydarzyło, gdybym był prezydentem. Wiem dokładnie, co robię i nie potrzebuję rad ludzi, którzy pracowali nad wszystkimi tymi konfliktami przez lata i nigdy nie byli w stanie nic zrobić, by je powstrzymać. To głupi ludzie, pozbawieni zdrowego rozsądku, inteligencji ani zrozumienia. I tylko utrudniają naprawdę obec-, obecną katastrofę Rosja-Ukraina. Pomimo wszystkich moich lekkich i bardzo zazdrosnych krytyków, zrobię to, zawsze tak robię.
sześć miesięcy.
Prezydent Donald J. Trump. Tak więc tu jest kolejny wpis dotyczący wojny.
A mimo
No i tutaj ja tylko mogę powiedzieć, że rzeczywiście bardzo wiele jest takich mędrców, którzy zza klawiatury swojego komputera, najczęściej są to użytkownicy cyfrowi bez twarzy, ale oni są oczywiście o wiele mądrzejsi od Donalda Trumpa i z pewnością szybciej by ten konflikt rozwiązali. Trzeba tylko im dać szansę. No ale co ja tam będę mówić, przecież oni wiedzą najlepiej.
I nie potrzebują, którzy pracowali nad
Następny jeszcze wpis, również z Truth Social.
lata,
Tutaj jest z kolei wpis dotyczący fake newsów.
to głupi ludzie pozbawieni zdrowego rozsądku.
Jestem całkowicie przekonany, że gdyby Rosja podniosła ręce i powiedziała: poddajemy się, przyznajemy się, poddajemy się, oddajemy Ukrainie i wspaniałym Stanom Zjednoczonym Ameryki, najbardziej szanowanym, poważanym i potężnym ze wszystkich krajów wszechczasów, oddajemy im Moskwę i Sankt Petersburg, a także wszystko, co je otacza, w promieniu tysiąca mil, media fake news i ich demokratyczni partnerzy powiedzieliby, że to był zły i upokarzający dzień dla Donalda J.
Obecną katastrofę, pomimo kolejny wpis,
Trumpa. Jeden z najgorszych dni w historii naszego kraju. Ale właśnie dlatego to oni są fałszowy, fałszywymi wiadomościami i radykalnymi lewicowymi demokratami, którzy ponoszą porażkę. Dziękuję za uwagę.
ale co ja tam yy, oni
Tak więc y, tutaj był kolejny wpis, jeszcze może jeden.
wpis,
Ten z kolei jest o liderach europejskich, którzy dzisiaj przybywają do Białego Domu. I tutaj ten wpis jest następujący.
gdyby Rosja podniosła,
Wielki dzień w Białym Domu. Nigdy nie gościliśmy tu tylu europejskich przywódców naraz.
poddajemy
Wielki zaszczyt dla Ameryki. Zobaczymy, jakie będą rezultaty.
Ameryce
Prezydent Donald J. Trump.
poważanym i potężnym
Tak więc jest tych wpisów dosyć dużo i już kilka razy o tym mówiłam, że te wpisy stają się coraz bardziej takie zuchwałe.
i Moskwę i
Cały czas, zawsze Donald Trump był dosyć, no, arogancki, można tak powiedzieć, w swoich wpisach, ale to prawdopodobnie wynika z tego, że no po prostu zna prawdę, <laughs> ma na ludzi po prostu, wie, wie jaka jest prawda i nie boi się tutaj wyrażać swojej opinii.
upokarzający za uwagę.
A jeżeli chodzi o to, co sfinansował Donald Trump w Białym Domu, To nie tylko tutaj chodzi o właśnie te flagi, które przed chwilą wspomniałam, ale również są to na przykład, jest to na przykład sala balowa, która w tym momencie prawdopodobnie już będą się zaczynać niedługo te, budowa będzie się zaczynać.
Dzisiaj przybywają do Białego Domu. I dzień w Białym Domu nigdy nie tylu wielki zaszczyt dla rezultaty. Prezydent
Jeżeli chodzi o zakończenie tej sali balowej, to ma to nastąpić prawdopodobnie pod koniec prezydentury Donalda Trumpa.
i
Jest to również kolejny projekt, który jest finansowany właśnie przez Donalda Trumpa.
bardziej czas zawsze Donald Trump był.
I oczywiście nie zapominajmy również o tym, że Donald Trump zrzeka się swojej pensji i jest to już drugi raz, kiedy to robi. Podczas jego pierwszej prezydentury również nie pobierał żadnych, żadnej pensji, tylko wszystkie te pieniądze przeznaczane były na cele charytatywne. I podobnie jest tym razem. Tak więc te pieniądze będą się, znajdą się w organizacjach charytatywnych. Także takie właśnie rzeczy Donald Trump robi. No i czy media głównego nurtu o tym mówią? No, <laughs> chyba raczej, chyba raczej nie. Wszystko, co on by zrobił, nawet jeżeli by to było bardzo dobre, to zawsze będzie przekręcone w taki sposób, że, no, że zrobią, zrobią z niego po prostu złego człowieka i okaże się, że tak naprawdę Donald Trump tutaj nic dobrego nie robi. Tak więc cały czas czekamy na te, na przybycie kolejnych liderów z Europy. No, myślałam, że rzeczywiście, jeżeli tu będzie takie piętnastominutowe opóźnienie, to już to troszkę szybciej pójdzie. Zobaczymy teraz. Kolejni przedstawiciele podjeżdżają. Nawet nie wiem, ilu ich tam ma być europejskich przedstawicieli, prawdę powiedziawszy. Ale jeszcze jedna kwestia, o której mówiłam, o której wspominałam wczoraj, jest taka, że Hillary Clinton kilka dni temu podczas wywiadu powiedziała, że jeżeli Donald Trump doprowadzi do pokoju między Rosją a Ukrainą, bez, bez tego, że doszłoby do jakiegoś, do jakiejś wymiany terytoriów, czy też zmiany granic, to wtedy ona sama poparłaby jego nominację do Nagrody Nobla. Ale <laughs> kolejna kwestia również tutaj jest taka, ok, zobaczymy jeszcze, kto tutaj podjechał. Kolejna kwestia jest również taka, że sam Donald Trump wspominał już, że jeżeli chodzi o te negocjacje, o, jeżeli chodzi o to, co tutaj będzie się działo, jeżeli chodzi o negocjacje, to musi się, musi się niestety, musi dojść do wymiany terytoriów. Tak więc raczej tutaj chyba nie będziemy mogli zaobserwować tego, żeby nie doszło do wymiany terytoriów. Ale jeszcze kolejne są takie przypuszczenia, bo jak wszyscy wiedzą, oczywiście Hillary Clinton wraz ze swoim szanownym małżonkiem zostali wezwani do zeznawania, zostali tak zwane subpoena, żeby się pojawili w sądzie w sprawie między innymi Jeffrey'a Epsteina. Tak więc są również takie przypuszczenia, że po prostu Hillary Clinton chce jakieś tutaj punkty u Donalda Trumpa zdobyć i właśnie z tego powodu w taki sposób się na jego temat wypowiada, że tak pochlebnie o nim się zaczyna, zaczyna wypowiadać właśnie dlatego, że tutaj szykuje sobie jakieś może, może chce, żeby w jakiś lepszy sposób administracja Trumpa ją potraktowała. A jeszcze jestem ciekawa, czy wy sądzicie, że Zełenski będzie, będzie gotów na to, żeby jakieś tereny ukraińskie przekazać Rosji. Dajcie znać, co sądzicie. Czy będzie na tyle uparty, że absolutnie nie będzie chciał żadnych terenów się pozbyć, czy też będzie taką kwestię brał pod uwagę.
Ja jeszcze może zobaczę, kto z nami jest. Witam serdecznie, serdecznie Danię, Szwecję, New Jersey, Niemcy, Polskę, Sztokholm, Wielkopolska, Poznań, Niemcy, Nowy Jork. Tak więc czy Zełenski, może dwa pytania, czy Zełenski będzie w garniturze, czy w blazerku i czy Zełenski jest w stanie jakieś terytoria ukraińskie przekazać Rosji? Bo tak naprawdę w tym momencie no zobaczymy, czy jak bardzo, jak poważny jest, jeżeli chodzi o zachowanie pokoju, no, jeżeli chodzi o prowadzenie pokoju, ponieważ wiadomo, że to globaliści, że to globaliści napędzają tą wojnę, tak więc oczywiście Zełenski, będąc tutaj marionetką globalistów, tak naprawdę sam nie decyduje o tym, tylko, tylko <laughs> wykonuje po prostu polecenia. Witam Mielec, Szkocję, Małopolska, Ostrów Wielkopolski i Wrocław. Jeżeli chodzi o plan tej całej dzisiejszej imprezy, to jeszcze może zobaczę, czy uda mi się go znaleźć, ponieważ oczywiście wiadomo, że to są wszystko oficjalne informacje i można tutaj sobie sprawdzić, co o której godzinie będzie się odbywać i w jaki sposób, żeby po prostu sobie tak zaplanować mniej więcej, co się będzie kiedy działo. Tak więc zaraz sobie to sprawdzę.
To jest właśnie tak, tak więc o godzinie dwunastej mają, mieli zac- zacząć przybywać liderzy europejscy do Białego Domu. Następnie o godzinie pierwszej, czyli za pół godziny, będzie Zełenski witany, także Donald Trump będzie witać Zełenskiego. I następnie piętnaście minut później Donald Trump będzie uczestniczyć w spotkaniu z Zełenskim, a następnie za godzinę, czyli przewidują, że mniej więcej godzinę będzie trwać to spotkanie. Następnie prezydent będzie brać uwa- będzie uczestniczyć w, w jakiejś sesji zdjęciowej, tak więc jest praktycznie jest cały dzień zaplanowany. Tutaj widać, że jest od godziny dwunastej do godziny trzeciej, czy też po trzeciej. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to ja również zrobię z tego linka, ponieważ czasami wiem, że ktoś może wyrażać chęć, żeby sobie sprawdzić, co, co się dzieje w Białym Domu i wtedy będzie sobie tutaj mógł na ten link kliknąć i zobaczyć dokładnie. Tak więc już robię ten wpis pod, czy też opis do tego materiału. Jak ktoś jest zainteresowany, może sobie kliknąć na ten link i wtedy będzie mógł obserwować oficjalny grafik, oficjalny harmonogram zajęć Donalda Trumpa. Tak więc tutaj jeszcze chwilę to potrwa. Może, może zróbmy tak, że po prostu ja rozłączę się na razie i połączę się po raz kolejny, jak będzie troszkę bliżej godziny u mnie dwunastej, czyli w Waszyngtonie pierwszej. I wtedy już może będziemy mogli zobaczyć, kto wygrał, jeżeli chodzi o um, strój Zełenskiego, żeby zobaczyć, w co jest ubrany, ponieważ według tego oficjalnego grafiku właśnie około godziny pierwszej, czyli dwunastej mojego czasu, będzie witany Zełenski przez Donalda Trumpa.
Woman.
A to Waszyngton w takie dni, no to musi być bardzo, bardzo głośny. Ja będąc w Waszyngtonie w maju, również kilka razy oczywiście takie były głośne syreny. Nawet raz udało nam się zobaczyć, jak Donald Trump jedzie. No to było niesamowite, jeżeli chodzi o ilość policji, jaka w tym uczestniczyła. To było dosłownie kilka przecznic od Białego Domu. Tak więc to, co tam się dzisiaj musi dziać, to jest niesamowite. Słychać tylko syreny cały czas w tle. Tak więc może ja na chwilę przerwę i połączymy się prawdopodobnie za jakieś dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia pięć minut. Także do usłyszenia ponownie.